Pierwszy dzień regat turystycznych, 59. Super pogoda. Pierwszy wyścig z Trzebieży do Nowego Warpna. Warunki więcej niż żeglarskie, 5 do 6 w porywach. Piękna fala, piękny wiatr, piękna rywalizacja, 66 jachtów. Co tu dużo mówić. Rewelacyjny dzień, dobrze się zapowiada. Oby tak dalej. Zarażam dzieci, zarażam młodzież, mamy fun rodzinny. Dzisiejszy wynik dla dzieciaków był rewelacją, więc jutro mówię, tata, pomożemy mocniej i o to chodzi w tych regatach.
Etapowe regaty turystyczne. Myślę, że na długo nam zostaną w pamięci, choćby ze względu na różne zawirowania pogodowe. Burza na ostatnim etapie do Trzebieży, ale myślę, że to nikogo nie zniechęci. Prawdziwi żeglarze wrócą tutaj za rok z wielką ochotą, dlatego że to jest bardzo specyficzny klimat. No tutaj ludzie się znają, ludzie się lubią, pomagają sobie. Jest to świetna zabawa. Ja tutaj jestem, jeśli się nie mylę, 17 raz i bardzo chętnie przypłynę kolejne. No przygód mamy tutaj ciągle, bo wiadomo, pływamy na jachtach wiekowych, delikatnie mówiąc, i ciągle coś tam się sypie, ale właśnie ci usłużni koledzy zaraz przyjdą, pomogą. Ten się zna na silnikach, ten o taklowaniu i wszystko jakoś fajnie działa. Także wracamy za rok.
Jakie to moje marzenie żeglarskie?
Nie wiem.
Żeby wyprzedzić Black Caravelle.